Dla większości z nas już sama wędrówka na wysokość powyżej trzech do czterech tysięcy metrów kończy się zawrotami głowy, dusznością i uczuciem, jakbyśmy próbowali oddychać przez słomkę. To objawy choroby wysokościowej, która pojawia się, gdy w powietrzu brakuje tlenu, a właściwie ciśnienie atmosferyczne jest zbyt niskie, by tlen mógł dobrze wnikać do krwi. Ale dla ludzi żyjących w La Rinconadzie czy na płaskowyżu Tybetu to codzienność. I co najciekawsze, ich organizmy nauczyły się z tym radzić. Badania naukowców wykazały, że populacje żyjące na dużych wysokościach od tysięcy lat, takie jak Tybetańczycy, Andyjczycy czy Etiopczycy z gór Semien, rozwinęły unikalne biologiczne przystosowania, które pozwalają im funkcjonować tam, gdzie większość z nas nie przeżyłaby nawet tygodnia. Jak to działa? Większe stężenie hemoglobiny, czyli białka, które transportuje tlen we krwi. Dzięki temu każdy oddech dostarcza organizmowi więcej tlenu. Szybszy rytm oddechowy i serca. Serce bije szybciej, płuca pracują intensywniej, by nadrobić niedobory tlenu. Szersze naczynia krwionośne pozwalają lepiej rozprowadzać tlen do tkanek, szczególnie do mózgu i mięśni. Zmienione geny odpowiedzialne za metabolizm tlenu, na przykład u Tybetańczyków wykryto mutację genu E P A S jeden, która pozwala im utrzymać niskie poziomy hemoglobiny, unikając zagęszczenia krwi. Co paradoksalnie daje im przewagę nad mieszkańcami Andów, u których nadmiar hemoglobiny bywa problemem zdrowotnym. To fascynujące, bo pokazuje ewolucję w czasie rzeczywistym. Człowiek nie tylko przetrwał w ekstremalnych warunkach, ale nauczył się żyć w harmonii z nimi, bez technologii, butli tlenowych czy pomocy medycyny. Dzieci rodzą się tam, gdzie inni potrzebowaliby maski tlenowej, a starsi ludzie spędzają całe życie, pracując fizycznie na wysokościach, które dla większości alpinistów są granicą możliwości. To pokazuje, że ludzki organizm jest czymś więcej niż tylko biologiczną maszyną. To cud ewolucji, który potrafi przystosować się nawet do życia w miejscu, gdzie powietrza jest o połowę mniej niż na poziomie morza.